Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian, jest ze mną mój brat Andrzej. Lecimy właśnie dziewięćdziesiątką dwójką na Sochaczew. Będziemy szukali jakiejś knajpy, gdzie najemy się do syta, albo nie, to niedługo zobaczycie. Moi drodzy, troszeczkę tutaj z bratem sobie rozmawiałem w wolnym czasie i wspólnie stwierdziliśmy, że to, co robimy, ten content, nie wiem, czy kulinarny, czy vlogowy, vlogowo-kulinarny, jest zbyt taki luźny, heheszkowy, trochę przyśpiewczy momentami. Nie, to ma być na poważnie, bo my jesteśmy poważnymi ludźmi, a jedzenie jest bardzo poważną rzeczą w życiu człowieka. No, jak dobrze wiecie, to przyznajemy knajpom, restauracjom, jadłodajniom punkty zawsze po jedzeniu od zera do dziesięciu, czyli im wyższa punktacja, tym lepiej. Ten pomysł sami zaproponowaliście, ale dodatkowo byśmy chcieli właśnie, aby nabrało to pewnej powagi, aby te jadłodajnie były takie nobilitowane przez nas, to te punkty będą się nazywać. I teraz Andrzej powie, jak się będą nazywać. Andrzeju?
E, ja to w sumie nie wiem, bo mi nic wcześniej nie powiedziałeś, więc...
Złote Knury. Złote Knury, moi drodzy. Mam nadzieję, że ta nazwa ogólnie odda to wszystko, co my tutaj robimy, co wy oglądacie. To jest takie podsumowanie, właśnie taka nobilitacja. Złote Knury od zera do dziesięciu, dziesięć złotych knurów, przefantastycznie, pięć złotych knurów, słabo. Dodatkowo będziemy złote knury przyznawać najlepszej knajpie miesiąca, jednego złotego knura i raz w roku knajpie roku. No też złotego knura. Podejrzewam, że taką statuetkę trzeba będzie zaprojektować po prostu. Nie wiem, czy ona będzie jeszcze ze złota, to będzie do przedyskutowania. No, zobaczymy. A na razie jedziemy przyznać złote knury jakiemuś ciekawemu miejscu, gdzie najemy się do syta lub nie. Tak, Andrzej?
No a jak? No powiedziałeś, że dajesz knajpie od zera do dziesięciu złotych knurów.
Po jedzeniu.
Tak, czyli może knajpa dostać sześć złotych knurów.
Na przykład, jakieś średnia, tak.
Tak, tak. Albo, albo osiem, jak jest lepsza.
A potem, przy, a potem przyznamy,
A potem na koniec miesiąca jednej knajpie dajesz jednego złotego knura.
nie, y, inaczej, złotego knura miesiąca. Albo złotego knura roku.
Ale, ale, no ale nazwałeś go tak samo jak te zwykłe złote knury, co dajesz jako punkty. To jaka to nobilitacja dla knajpy?
Widzowie, pomóżcie, piszcie w komentarzach. A może jakieś złote warchlaki jeszcze do tego. Co?
Złote prosięta. Nie, to może złote knury, srebrne yy, warchlaki yy, i, i brązowe <laughs> maciory.
I brązowe maciory. Przestań, miał być na poważnie. No gdzie jest to jedzenie, no? Ja, ile ja mam jeszcze głodny tak być?
Kurde no. Seba, ja nie wiem. Chcę żerować.
Kurczę, minęliśmy, przegapiliśmy dwa miejsca.
Skręć łagodnie w prawo.
Yy... Zamknij się. To...
Następnie
Przecież nic nie mówię.
Otwarte to to? Zaraz zobaczymy.
Dzień dobry. Otwarte jest. To super, to idę po brata. Stary, zajebiście. Wiesz, jak tam pachnie w środku?
Jak?
Taką pizzą z lat dziewięćdziesiątych, albo taką pizzą, jaką się je nad morzem. Albo pan pamiętasz przy, w centrum taką restaurację Kaczorek, tam była pizzernia? Nie, ciebie nie było na świecie, ale to idziemy.
No właśnie, no właśnie chciałem powiedzieć i zastanawiam się, czy to dobrze, że pachnie pizzą z lat dziewięćdziesiątych.
Ja... Wybór pizzy robi wrażenie bardzo duże, ale na przykład są flaki, zupa gulaszowa, zupa krem z brokułów, są sałatki, makarony, no różne rzeczy tu są. Będzie pan zadowolony, wybieraj sobie pizzę. Ja sobie wezmę sałatkę.
O wow, o wow.
No. O, wow, no.
Co tu się, co to jest? Co tu się dzieje?
Andrzej pizzę Vesuvio zamówi, a ja sobie sałateczkę wezmę. Momento, momento. Sałatki, co to za sałatki? Hmm, hmm, hmm. O kurczę, sałatka na skwierczącym boczku.
O, to idealnie dla nas.
Tak, szpinak, no, za dwadzieścia jeden złotych, spoko. Proszę bardzo, tak wygląda dietetyczna sałatka z boczkiem. Tu jest placek Vesuvio, który zamówił Andrzej. No i flaczki też dietetyczne, od czego zaczynasz?
Też dietetyczne. Zacznę od twojej sałatki, bo jest zimna.
No to wciągaj, proszę bardzo, ale chyba boczek jest skwierczący.
Nie skwierczy, ale...
No to dawaj. Wciągaj, jestem ciekawy, co ty na to. Dobrze, i boczku kawałek też.
No właśnie tak spróbuję.
Dawaj, dawaj to knurze. No i? Andrzeju?
Mm, mm.
Nie siorb, to nie ramen.
Mm.
Dobra? Dobra. Mega zajebista.
Mhm.
No to pięknie.
Mm.
Mm?
Bardzo dobry dressing, co?
Mhm. Mhm. Połączenie słodkiego i, i mięsa smażonego w boczku. Dobre.
Czujesz, że taki jest lekko kwaskowaty też, ten dressing?
Mhm. No.
Bardzo dobry.
Dobre.
Jesteś zadowolony z sałatki?
Mhm.
No.
Już wiecie, czemu złote knury?
Ciepłe?
Gorące.
No to dobrze. Zupa ma być gorąca, a piwo schłodzone.
No ponoć.
Tak jest.
Chyba że grzaniec zimą.
Dawaj mi, bo ty będziesz teraz myślał dwie godziny. Ja uwielbiam flaczki, to jest w ogóle... Mm, flaczki mógłbym jeść codziennie. Tak samo jak fasolkę po bretońsku też mógłbym jeść codziennie. Mm.
Co, co, co?
Oddaję ci, zupkę ci oddaję. Wydaje mi się, że jest dość pikantna, bo na początku, tak po pierwszej łyce, to chciałem powiedzieć Andrzejowi, weź sobie sól i pieprz na wszelki wypadek, bo on zawsze marudzi, ale po chwili już tak się dostaje tej pikantności, czuć ten pieprz. No dla mnie w porządku, fajne flaki, naprawdę. No na pewno będzie marudził jak zawsze, to jak go znam.
Dobre, dobre.
No, to jak ty mówisz, że dobre, to no to uwierzcie, że naprawdę są dobre.
Mm. Ja nie jestem fanem flaków.
Nie?
Nie jestem.
Ojej.
Więc jeśli chodzi o flaki, jestem potwornie wybredny.
Mhm.
Do tej pory ja jadłem w życiu tylko raz flaki, które były takie naprawdę super. Te są też bardzo dobre, ale mogłyby być dla mnie bardziej pikantne.
Ojej, no to już poczekaj, poczekaj.
Ale nie chodzi, ale nie chodzi o sól, o pieprz, tylko coś...
Poczekaj, już, już, poczekaj Andrzejku, już idę. Po momencik. Yy, możemy pieprz dodać?
Ale nie, a może ostra papryka jest, Seba?
Yy, czyli pieprz, sól to za mało, tak? Ostra papryka, dobra. Poczekaj, też ci załatwię wszystko. A ostrą paprykę? Yy, proszę bardzo, chili, yy, special for you. Abyś nie marudził. Syp sobie tego teraz, ile wlezie, tak jak lubisz i...
Mhm, tak.
Lepiej, lepiej, tak?
Oj tak, oj tak, oj tak, oj tak.
Lepiej. Oj, tak. No widzisz, no widzisz.
Tak, tak, teraz to jest to.
Może się okazać, że tu niektóre rzeczy były za nisko oceniane, bo mój brat po prostu zapomniał sobie dosypać różnych rzeczy do potrawy. Czy musisz też pamiętać, Edrek, o tym, że nie każdy lubi takie pikantne.
No wiem, wiem.
Na przykład ja.
Dobra, czas na gwóźdź programu. Mm, ten mi się podoba kawałeczek. Mm, mm, mm.
Dobra.
Spróbuj, spróbuj.
Już próbuję. Jestem na diecie, ale no dla was y, trzeba po prostu spróbować.
No i co uważasz?
Bardzo fajna. Nie dodajesz sobie ketchupu?
Nie.
<laughs>
Mówisz ketchup czy ketchup?
Ketchup.
Ketchup.
Mhm.
Mm. No to teraz yy, powiem Ci, że środek jest taki dosyć miękki, ale te brzegi są, bo brzegu dopiero spróbowałem, to, to tak, to robi robotę. To chyba ja zacznę, Andrzej, dobra?
No tam ile wyszło za wszystko?
No już pokazuję, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć złotych, yy, pizza mała, bo tam były trzy, wiel-, trzy wielkości, tak?
Tak, mała, średnia i duża.
Tak, więc yy, porcja na jedną osobę tak naprawdę, flaczki, ta, ta sałatka, taki porządny knur, to by <laughs> zeżar wciągnął yy, na spokojnie. Yy, więc tak, sałatka bardzo fajna, yy, świeżutki yy, szpinak, cebulka, pomidorki, yy, dressing, yy, nie wiem czy to yy, gotowy czy nie, ale wnosząc po, po tej grubej gorczycy to chyba tutaj przygotowują.
Raczej nie.
Połączenie y, gorącego boczku y, z czymś słodkim. Ja bardzo lubię mięsa y, właśnie podawane z jakimiś owocami. No takie moje małe zboczenie, to też rzecz gustu, ale mi to smakowało. Flaki, rewelka. Tu jeśli chodzi o flaki, powiem wam, że rewelka. Znaczy może u mnie jest to troszeczkę spaczone, ponieważ mi nawet takie zwykłe flaki po zamojsku ze słoika zazwyczaj yy, smakują. Chociaż kiedyś zrobimy taki test flaków, to wam pokażę, które są y, według mnie super turbo zajebiste, a które są takie no słabsze, bo to też mam przetestowane.
Ja też będę brał udział w tym teście flaków ze słoika.
No jak? Oczywiście.
O Boże.
E, pizza y, moim zdaniem, bo tak powiem wam, że no mi y, średnio, ale to jest błąd, bo ta pizza moim zdaniem za długo stała. My żeśmy ją jedli na końcu, powinniśmy y, od niej zacząć ją spróbować, jak była taka mega gorąca, bo ten środek był taki, jak dla mnie, taki troszeczkę przymiękki, ale on rozmiękł przez to, że stała, tak mi się wydaje. Jeśli chodzi o składniki, ja bym dobrał całkiem, całkiem inne, ale te blaty takie fajne, chrupiące, no to, to mnie przekonuje, że jest ok. Andrzejku.
Eee, no dobra, so, zacznijmy od sałatki. Sałatka bardzo dobra. No w sumie tutaj niewiele mogę po Sebastianie powiedzieć, bo takie samo zdanie mam jak i on. Więc y, sałatka sztos. E, flaczki też bardzo dobre. Jadłem co prawda lepsze, ale no i tak jak wcześniej powiedział Sebastian, y, musiałem sobie troszkę je doprawić pieprzem i chili. No i wtedy już było złoto. Wtedy był sztos. Jak dla mnie pizza, no tu Sebastian mówi, że jest, była troszkę za miękka na środku, jak dla mnie była idealna, em, czyli chrupiące ciasto z wierzchu, w środku właśnie mięciutkie. No ja jestem pod ogromnym wrażeniem, muszę powiedzieć, naprawdę.
Dobrze, ile złotych knurów przyznajesz?
E, ja tu daję dziewięć i pół.
O kurde. Słuchajcie, no to ja jestem mega zaskoczony, moi drodzy, że no, totalnie przypadkowe miejsce, yy, mieliśmy na rybę jechać, ale mówię, kurczę, no tak coś, coś innego, pizzy żeśmy jeszcze nie jedli.
Coś innego.
No ja jestem w szoku, że tak wysoką cenę dał Andrzej. No ja daję takie mocne, mocne osiem, możecie się spokojnie tu zatrzymać i coś, coś przekąsić.
Tak, tak, to jest, to jest złoto, naprawdę.
Dobra, Andrzejku, to co? To teraz drugie, na drugie danie gdzieś jedziemy. <laughs>
E, No naturalnie, przystawka już była.
Ja mam ochotę na rybkę, naprawdę. No tak więc szukamy teraz czegoś Czegoś z rybą. Bo ryba też musi być.
W kierunku na Sochaczew to chyba ciężko będzie o jakieś e, rzeki i jeziora, więc czy nie?
Ale ta ryba i tak zazwyczaj jest z Kazachstanu, więc się nie przejmuj.
Tak? A, to luz. W jaki sposób ryba e, tutaj trafia do nas z Kazachstanu?
No przecież przypływa. Nie no, kupowana jest w hurtowniach. Sandacze są zazwyczaj w marketach z Kazachstanu. No chyba, że... Bo wiem, bo sprawdzaliśmy to kiedyś. No chyba, że, chyba, że ktoś ma jakieś tutaj dojście, na przykład z Mazur, mogą też ryby przyjeżdżać. Różnie to jest naprawdę.
Ale z, chodzi o kazachstańskie Mazury, tak?
Ależ oczywiście. Andrzeju, tutaj jest łowisko specjalne piorunów i tu, z tego co pamiętam, tu jest też knajpa. Tu na pewno będą ryby. O tutaj, tu jest to takie.
Okej, okej. Okej, okej, czyli zjeżdżać tutaj.
A nie, dom weselny, piorunowskie. Kurczę, muszę, no tak mi się wydaje, ale to zaraz sprawdzę na mapie.
Nie. To weź sprawdź i najwyżej zrobię zawrotkę.
Poczekaj, poczekaj, bo tam coś jest, coś jest. Piorunowskie wesele. Eee, ale poczekaj, bo jeszcze tutaj coś widzę, coś widzę. Tu jest jeszcze jakieś łowisko. Tak, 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 tak. Tu może być knajpka. Tu może być knajpka z rybami.
Okej, ale pytanie, mogę tutaj tak się, mogę się tu wbić?
Oj, to, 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 to. Nie wiem, chyba tak. Jest, zobacz, pizza, ryby, burgery, naleśniki, makarony, sałatki. Ale ryby, no ryby, ryby. No piękne rzeczy tutaj nas spotykają. No rewelacja, tutaj sobie stajemy. No i to jest zagadka, moi drodzy. Łowisko specjalne piorunów yy, z jadłodajnią. Yy, liczymy na świeżą rybę. Jesteśmy mega zajarani. A czy nasze oczekiwania się spełnią, to zobaczycie w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę, jak wam się yy, podobało i subskrypcję. Albo zostawcie nam jakiegoś złotego knura.
O!
I, <laughs> no, i do zobaczenia.
Złotego knura szczególnie.
Na razie. Cześć!
Cześć!